Drogi łączą. I dzisiaj jest tego szczególny przykład i dowód, dlatego że ogłaszamy, w sumie to nawet nie ja, ale ogłasza to pan dyrektor Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska z Rzeszowa, podjęcie, podpisanie decyzji środowiskowej, która jest kamieniem milowym w realizacji każdej inwestycji, a szczególnie tak dużej, skomplikowanej inwestycji, jaką jest budowa drogi ekspresowej. Szanowni Państwo, budowa drogi ekspresowej numer siedemdziesiąt cztery na odcinku między Opatowem a Niskiem to jest dystans blisko siedemdziesięciu trzech kilometrów. Potężny zakres inwestycyjny, potężna też suma, która jest przeznaczona na to zadanie, a więc blisko cztery i osiem dziesiątych miliarda złotych. Jest to zadanie wpisane do Rządowego Programu Budowy Dróg Krajowych do roku dwa tysiące trzydziestego z perspektywą roku trzydziestego trzeciego. Będziemy chcieli ją realizować, tą inwestycję podzieloną na cztery odcinki. Opatów-Samborzec, Samborzec-Gorzyce, Gorzyce-Radomyśl, Radomyśl-Nisko. W Nisku chcemy S siedemdziesiąt cztery połączyć z Via Carpatią, czyli z drogą S dziewiętnaście. Kolejne etapy tej inwestycji to ogłoszenie przetargu na wybór wykonawców planujemy na maj dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, zawarcie umów w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym i sama realizacja zadania w latach dwa tysiące trzydziestym trzydziestym drugim.
To jest sto dziesięć stron, małą czcionką, z odstępem pojedynczym naszej trzyletniej pracy nad oczywiście inwestycją, budową drogi ekspresowej, oczywiście po nowym śladzie, nowego odcinka S siedemdziesiąt cztery. Skąd tak długi czas na wydanie tej decyzji? Otóż przedłożony przez inwestora raport o oddziaływaniu przedsięwzięcia na środowisko wymagał kilkukrotnych wezwań do uzupełnienia pod względem merytorycznym. Nie mówię tutaj już o kwestiach formalnych, bo one też wymagały uzupełnienia, ale to był drobny szczegół w tym postępowaniu. Natomiast Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Rzeszowie wzywała w sumie do uzupełnienia raportu pięć razy inwestora. Natomiast Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska w Kielcach oraz Regionalny Dyrektor Zarządu Zlewni w Rzeszowie po cztery razy, czyli mieliśmy tutaj trzynaście wezwań, co się przełożyło na dwa aneksy do raportu i, szanowni państwo, na cztery jednolite wersje raportu. I teraz jeśli raport ma tysiąc stron, to proszę sobie wyobrazić, ile czasu trzeba poświęcić na to, żeby z taką jednolitą wersją raportu szereg osób się zapoznało. Szereg tak naprawdę tutaj organów się zapoznało, przeanalizowało i ewentualnie tutaj oceniło ten dokument. Rzecz najważniejsza dla powodzenia tej inwestycji, Proszę Państwa, przychyliłem się do wniosku inwestora co do nadania decyzji rygoru natychmiastowej wykonalności, zgodnie oczywiście z przepisem sto osiem paragraf jeden ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego. Od decyzji, od której służy odwołanie, może być nadany takiej decyzji rygor natychmiastowej wykonalności w przypadku, gdy jest to niezbędne ze względu na ochronę zdrowia lub życia albo zabezpieczenia gospodarstwa narodowego przed ciężkimi stratami, bądź też ze względu na inny interes społeczny lub wyjątkowo ważny interes strony. Oczywiście inwestor we wniosku co do oczywiście nadania rygoru natychmiastowej wykonalności takowe argumenty przedłożył z uwagi na gwałtownie rosnący ruch samochodowy, pilną potrzebę dostosowania infrastruktury drogowej do standardów europejskich, zwłaszcza że ta inwestycja jest zaliczona do ważnych, priorytetowych zadań rządowych. Ona wpłynie na ożywienie gospodarcze terenu, stąd też po przeanalizowaniu przedstawionych dokumentów wskazujących na ważny interes społeczny, Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska w Rzeszowie uznał za zasadne nadanie tejże decyzji rygoru natychmiastowej wykonalności.
To jest szansa zarówno na rozwój gospodarczy, tutaj rzeczywiście obecność przedsiębiorców jest bardzo znamienna i, i wartościowa. To jest szansa na rozwój turystyki, to jest również poprawa bezpieczeństwa i to jest szansa dla mieszkańców państwa regionów, dla regionów Polski południowo-wschodniej na do, dobry, lepszy, bardziej sprawny dojazd do Polski centralnej, a w perspektywie budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego również połączenia z tym obiektem.
Dzisiaj ważny etap drogi, która jest dla nas tlenem. Bez wątpienia tlenem. Mamy problem komunikacyjny, z którym borykają się mieszkańcy powiatu, przedsiębiorcy, instytucje, firmy, nawet szpital. Cieszymy się, że wchodzimy w kolejny etap i to, ta przyszłość, która jest przed nami, jest naklarowana bardzo tutaj, jeśli chodzi o daty, także cieszymy się niezmiernie. Cieszą się mieszkańcy powiatu sandomierskiego, cieszą się również obecni z nami wszyscy samorządowcy. Panie ministrze, dziękujemy.
Dla nas ta, ta droga to jest okno na świat. Dla nas ta droga to jest drugie życie, bo dzięki tej drodze otworzymy się. Dzięki tej drodze powstaną nowe tereny inwestycyjne, dzięki tej drodze powstaną nowe zakłady pracy, dzięki tej drodze być może młodzież nasza z terenu powiatu sandomierskiego, ale także z terenu północnego Podkarpacia nie będzie musiała wyjeżdżać, bo tutaj znajdzie pracę. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję wszystkim zaangażowanym w ten proces inwestycyjny.